Pierwsza sprawa to jeżeli budujemy strategię, czy to jest H R-owa strategia, czy strategia sprzedaży, czy nowa strategia biznesowa, to nieważne tak naprawdę, do kogo ona jest dedykowana. Może tak, jest to bardzo ważne, natomiast kluczowym punktem wyjścia przy budowaniu strategii jest potrzeba. To od potrzeby zależy, jak będziemy budować całkowicie przekaz i do kogo go budujemy. Bo przykładowo potrzebą pracownika produkcyjnego jest stabilizacja, to żeby pensja była taka, żeby można było z niej wyżyć <laughs> i żeby można było się rozwijać w jakikolwiek sposób i żeby ta firma, w której pracuję, nie przynosiła mi hańby i wstydu i żeby dobrze się komfortowo czuć. To są takie rzeczy, które są bardzo istotne. Jeżeli pracodawca jest w stanie zapewnić te czynniki, no to wtedy zapewnia tą potrzebę temu pracownikowi. Pracownik I T przykładowo już ma zupełnie inne potrzeby. On owszem, stabilizacja może za jakiś czas będzie dla niego ważna, jak będzie miał dzieci, natomiast w tej chwili on się chce bardzo rozwijać, on chce zdobywać nową wiedzę, on chce nauczyć się nowych języków programowania, on chce się rozwijać na stanowisku, nie wiem, od dewelopera do seniora, więc to są takie rzeczy, które oczywiście chce dużo pieniędzy. No bo taka branża, on musi chcieć dużo pieniędzy, jak on chce za mało pieniędzy, to jest źle postrzegany. Więc tutaj są zupełnie inne potrzeby. Zupełnie inne potrzeby są, gdy rekrutujemy na stanowiska menedżerskie, też w zależności od branży. Często jest problem taki, że ktoś ma bardzo wykwalifikowaną, wyspecjalizowaną wiedzę, więc też musimy zaspokoić tą potrzebę tego specjalisty. Czasem sprzedajemy wizję. Nie zawsze jest tak, że też budując taką strategię już mamy coś do zaoferowania, bo czasem jest tak, że sprzedajemy wizję, pan, pani dopiero coś zbuduje i zmieni. To jest jeszcze trudniejsze, ale mówimy na dzień dobry, tego nie ma, a pani ma to zrobić. Więc to są w zależności od tego, kto jest po drugiej stronie, jaką ma potrzebę, na tym budujemy model biznesowy. Zdecydowanie przy pracowniku produkcyjnym skupiamy się na tych podstawowych rzeczach, ale też nie mówimy tylko te podstawy, tylko mówimy, ty możesz coś więcej, my ci pomożemy, my cię podszkolimy też w niektórych rzeczach, my ci zapewnimy taki solidny grunt. Nie wszystkie firmy to robią, często podchodzą do tego na zasadzie jest sezon, dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma, my przetrwamy, a ty to sobie radź. I tego pracownicy nie lubią i coraz częściej w tych ofertach na produkcji również przebierają i to jest konkurs, kto da więcej i kto da lepiej i kto da lepszy system czasu pracy, to jest też bardzo ważne. Na przykład w tej chwili ludzie nie chcą ani pracować w czterobrygadówce, ani nie chcą akordów. Jak to dobrze ograć? Tutaj jest rola pracodawcy.